To była najstraszniejsza rzecz, jaka przydarzyła mi się przez całe życie. Zobaczyłam wtedy coś naprawdę przerażającego, co silnie wpłynęło na to, kim teraz jestem. Miałam 12 lat, kiedy to się stało. W poniedziałki kończyliśmy zajęcia w szkole dopiero o 17:00. Nienawidziłam tych dni. Poza tym w tym tygodniu zostałam przydzielona do sprzątania klasy wraz z paroma innymi uczniami, więc zostawałam w szkole jeszcze przez kolejne pół godziny. Była to prywatna szkoła katolicka. Na jej dziedzińcu była brama, przez którą wchodziło się na teren rezydencji, w której mieszkały siostry zakonne. Budynek był stary i dość zniszczony. Uczniowie często plotkowali na temat tego miejsca, wspominając o tym, jak wiele zakonnic tam zmarło. Moja klasa znajdowała się na trzecim piętrze. W niektórych miejscach korytarz wychodził na zewnątrz budynku, skąd był doskonały widok na dom sióstr. Wtedy nie zwracałam na to zbyt dużej uwagi, ale wkrótce to się zmieniło. Pewnego popołudnia było już prawie ciemno i dochodziła godzina 18. Podczas gdy inni uczniowie sprzątali klasę, ja wyszłam na zewnątrz, aby umyć okna. Po chwili zrobiłam sobie przerwę i odwróciłam się w kierunku rezydencji. Oparłam się o balustradę i cieszyłam chłodnym powietrzem po upalnym dniu. Przez moment patrzyłam w niebo, a kiedy po chwili spojrzałam w dół, zobaczyłam coś przed wejściem do rezydencji. Jakąś niewyraźną, białą postać lub kogoś okrytego białym prześcieradłem. Przypominało to ducha, ale byłam w stanie dostrzec, że jego okryte nogi dotykają ziemi. Zmarszczyłam brwi i pomyślałam, że to dziwne. Wtedy usłyszałam, jak drzwi się otwierają. Odwróciłam się i ujrzałam moją przyjaciółkę Karolinę. Karola, spójrz! Szepnęłam i wskazałam miejsce, w którym widziałam postać. Jednak gdy sama spojrzałam ponownie w to miejsce, postaci już tam nie było. Po całym ciele przeszły mnie ciarki. Byłam przestraszona, a moje serce zaczęło bić jak szalone. O co chodzi? Zapytała Karolina. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, czy powiedziałam jej, że coś widziałam, czy po prostu wzruszyłam ramionami. Jedyne, co pamiętam, to strach, jaki wtedy czułam. W drodze do domu byłam wciąż przestraszona i zdezorientowana. Zastanawiałam się, czym była ta postać. A może tylko mi się zdawało. W następnym tygodniu, w poniedziałek, kolejny raz zostałam przydzielona do sprzątania. Z ciekawości spojrzałam w stronę rezydencji, jednak nic tam nie było. Po chwili zerknęłam ponownie i wtedy ją zobaczyłam. Postać bez twarzy, okryta białą, lecz tym razem zakrwawioną płachtą. Chciałam zawołać swoją przyjaciółkę, ale bałam się, że znów wyjdę na wariatkę. Postanowiłam więc nikomu o tym nie mówić i po prostu wrócić do środka. Obecność innych uczniów w jakiś sposób mnie uspokoiła.
Do dziś nie wiem, czym była ta postać, ale za każdym razem, gdy przypomnę sobie przerażające plotki o tym miejscu, nie mogę powstrzymać się od myśli, że mogła to być jedna z martwych zakonnic.